Znajdujemy się w magicznej kawiarni dziewięć i trzy czwarte. Jest to kawiarnia Harry Potterowska. Pomysł bardziej wyszedł od mojego wspólnika Mateusza, który jest bardzo dużym fanem Harry'ego Pottera. Po prostu połączyliśmy sobie spełnienie swoich marzeń, może tak troszeczkę. On bardzo chciał też faktycznie mieć taką kawiarnię w stylu Harry'ego Pottera. Jest bardzo zainteresowany. Moje marzenie to bardziej związane z cukiernictwem. Czyli tak naprawdę piekę tutaj ciasta i robię desery, więc to sobie po prostu połączyliśmy.
Co tutaj mieszkańcy Katowic i nie tylko mogą kupić, dostać, wypić albo i zjeść?
Kremowe piwo, które jest obowiązkowe. Mamy też monodeser Złoty Znicz, który u nas schodzi po prostu w mgnieniu oka. E, oprócz tego mamy też różne desery, ciasta. E, oferujemy również śniadania. Do godziny trzynastej codziennie można u nas sobie je zjeść. E, oprócz tego mamy gofry na słodko, ale również też na słono.
Na czym polega fenomen Harry'ego Pottera? Za co kocha się sagę Pottera?
Jakby nie ogranicza on nas wiekowo. Do nas nawet przychodzą osoby w wieku, nie wiem, dziesięć lat. Są to dzieci, są to rodzice z dziećmi, są to sami rodzice, są to studenci, są to nawet osoby starsze. E, ostatnio e, jeden z naszych e, tutaj pracowników, Rafał, e, zaprosił babcię na kawę i babcia po prostu tak oszalała e, na punkcie <laughs> jakby kawiarni, latała z różdżką, latała z miotłą, także myślę, że chodzi o to, że jakby każdy z nas, niezależnie od wieku, może znaleźć jakby coś dla siebie.
U nas jak najbardziej można korzystać ze wszystkiego, co nie jest przytwierdzone. Czyli mamy kapelusze, pelerynki, to można sobie jak najbardziej brać, używać. Mamy okulary, różdżki, e, mamy też właśnie pelerynę niewidkę, która działa na zasadzie aplikacji z green screenem, e, więc też można zniknąć <laughs> na chwilkę. Mamy też tiarę przedziału. Oczywiście zdjęcia można też robić wszędzie, przy wózku, przy kominku, który znajduje się w drugiej sali. E, tak naprawdę można ze wszystkiego korzystać.
Pół żartem, pół serio rozumiem, że mugole też tutaj wejdą i ka- pysznej kawy się napiją.
E, oczywiście ja tu jestem, można powiedzieć, też mugolem, więc też mile widziany, mile widziani jak najbardziej.